<laughs>
Piękna budowla, piękna.
Twój penis.
<laughs> Czekaj, czekaj, nie, to będzie tak.
Czekaj. Ja zbuduję swojego.
No tak mój penis nie wygląda.
No przepraszam.
O tak. O.
Poprawiona wersja. <laughs> Ej, no ty skurwysynu.
Idiota.
Dobra.
Mój brat będzie potem to oglądać, nie przeklinaj.
Ja pierdolę, muszę przeklinać. Znaczy mogę...
Żartuję.
Mój brat też w to ogląda, jakoś chuj mu w dupę.
Dobra. Ja już nagrywam jak coś.
Tak?
Tak, to się już nagrywa.
<laughs> Jeszcze, no dobra. Co się kameruje?
Paweł to się kameruje.
Dobra. Ej, kurwa. <clears throat> Przepraszam. <laughs> Miałem nie
Nie, to już wcześniej się kamerowało, jak już naklonąłeś.
Człowieku, jak ja Sniper Elita nagrywałem, to tak przeklinałem. Nie wiem w sumie dlaczego, tak mnie poniosło. Tak
Dobra, to robimy coś normalnego. O!
kląłem jak szmata. <laughs>
Dobra, ja idę po drewno, trochę jedzenia i biorę się za cave'a. Tobie też radzę.
Dobra, młody. Tam, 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 tam. Au, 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 au. A ty grasz na jakiej takiej widoczności? Bo ja na Quake Pro. Znaczy na, wiesz, no wiesz na czym.
Jaki Quake Pro?
No jak masz opcję, nie, pole widzenia.
A, że tak szeroko.
Ja gram na Quake Pro. No, bo więcej ogarnia, a tak przyzumowane to chujowo.
Czy gdzie to jest? Video settings?
Nie. Opcje i masz na samej górze.
A, FOV.
Po prostu w opcjach.
No jest okej.
Tu. Drzewo, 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 drzewo. Co robisz, Faszczu?
Drzewa ścinam. Teraz będę krowy szlachtować.
Nie no, ja się przywitam, bo taki content mam. Mogę?
Siemanko ziomeczkowie, dawaj.
Siemanko, ziomeczkowie, dzisiaj sobie zagramy... Nie, blablabla, od nowa. Już mi się popierdoliło, poczekaj. Siemanko, ziomeczkowie, witajcie, jestem Kołpak, a dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta razem z Faszczem.
Z Kamilem, frajerze niedomyty.
Dobra, i tak w tytule napiszę Minecraft z żółwiem.
<laughs>
Nie będziemy tu komentować, co robimy, tylko po prostu będziemy grać, a wy sobie obejrzycie. Pierdolcie się, jebać widzów. Ihi. To się wytnie.
No.
O kurwa! Ale spadłem.
Gdzie ty jesteś?
Nie mam zielonego pojęcia. Kurwa, przez ten błąd mapy, przez tego pierdolonego kwadrata spadłem tak w chuj w dół. I umarłem prawie.
To ty tam gdzieś polazłeś? Chodź tutaj.
Dwa ser. No idę, poczekaj.
Noc się robi, trzeba iść do jaskini.
Mam dwa jajka. Dosłownie. <laughs>
A gdzie twoja paruwa?
To nie miało tak zabrzmieć.
Ale zabrzmiało, więc...
Weź, gdzie ty jesteś, młody?
No tu. To się tłukliśmy.
Kurwa. Weź, pojebany jesteś. Hehe. Kurwa, ale lak. Mój internet taki dobry. Kurwa, myślę sobie, wezmę ten internet z bursy do domu, nie? Weź podaj mi kordy po prostu.
No bo cię tepnę.
No, bo ty mnie tepnij. No i sobie myślę, chuj, wezmę do domu, może będzie jakoś odbierał, nie? Kurwa, sobie myślę, będzie zajebiście. Ale gdzie do chuja? Włożyłem w ten mój router domowy chuja w dupę, też nie działa.
Co ty na snapie wysłałeś jakiś filmik?
Myślę, co?
Teraz wysłałeś coś?
Jeszcze nie, nagrałem, ale nie zmontowałem jeszcze, wiesz.
Ale na Snapchacie coś wysłałeś.
A, no taka dobra nuta znalazłem, fajna, taki kurde, nyga trap jakiś. Wiesz, te sprawy.
Spoko.
A jaki jest nastawiony poziom trudności tak w ogóle?
Chyba hard.
O shit, boję się.
Albo normal. Bo życie szybko spada.
Dobra, ale jest noc. Gdzie ty jesteś? A, już cię widzę, spoko.
Creepera już widzę.
Ten, może się gdzieś skitramy na noc.
No ja bym poszedł do jaskini.
Poszukać węgla.
No nie tylko.
A w ogóle nie obczaję.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć creeperów. O siema.
Nie obczaję, czy mnie widać. Ale skurwysynów.
Co ty... Debilu. Nie, dobra, ja od łucznika odchodzę, odejdź. Chodź stąd.
A, uciekajmy. Mówię, trzeba się gdzieś zabunkrować. Come on, młody.
No to idziemy w jaskinię. Tylko na początku.
No a gdzie jest jaskinia?
To chodź, ja znalazłem już. Już nie mogę biegać.
Tobie nie zimno w nocy, jak jesteś nagi?
Nie. Jest lato.
No ale jednak latem są zimne noce także.
No.
U, exp, o kurwa, creepery.
Dobrze, że na ciebie nastawione.
Ja tak patrzę, weź, idą za mną! O Boże, weź zamuruj!
Nie.
Ja pierdolę. U, ale... Bo ja myślałem, że to jest cave, a tu chuj w dupę. Zaułek jest, no jasne. Weź kurwa, umrę zaraz.
Chodź. No ja też.
Ale nie mam, masz jedzenie?
No właśnie do przepalenia muszę troszeczkę kamienia troszeczkę i...
To drewno w pierdzie.
Ale kamień potrzebny jest na piecyk. Przepraszam.
O, ale jakie lak. Nie podoba mi się to.
O, jest już żelazo.
O, proszę.
Daj mi trochę węgla.
Kamil jest najlepszy, nieprawda.
Troszeczkę już się pobawiłem w konfiguracji.
Nie, to wyskakuje, że masz najwyższy poziom, tak?
Nie.
Tak.
Nie, sam wpisałem, żeby to wyskakiwało. Daj troszeczkę węgla. Dobrze, może być.
Masz cały, gotuj żarcie, szmato. Krz, krz. Szybciej pedale.
No kurwa, kołpak.
O, dziękuję za pochodnie. Przepraszam, no ale Kamil nie chce się zniszczyć.
No i koniec. Koniec cave'a.
Za 3 razy muszę przypierdolić, żeby mi się zniknął ten teges. Taki laksy czas, ale to nie zawsze, tylko czasami. Pękę, tękę, tękę, pękę, tękę, tękę. Ej, zauważyłeś, że taka na przykład, jak na przykład ci wszyscy youtuberzy, nie? Bo na przykład oni wszyscy się znają, nie? Ale tak jakby ze sobą wszyscy nie nagrywają.
Z zasady się znają.
Co?
Z zasady się znają.
No tak, no nie? I właśnie, ale są takie paczki, na przykład Naruciak z Karolkiem, nie? Albo inne tam, taki Gimpers tam, nie, w sumie Gimper nie ma kolegów. Ale on ma tylko chłopaków. Ale w każdym razie chodzi mi o to, że każdy ma tak jakby jakiś team, nie? I to my teraz też, patrz, jesteśmy takim młodym pokoleniem youtuberów, tak jakby, nie? Pomyślałeś kiedyś o tym?
Nie. Nie, nie pomyślałem. Teraz tak myślę, że powinienem pluginy wywalić.
No bo to mi tu wypierdala jakimiś gównami, wkurwia mnie.
Się wywali.
Jak da się jakoś wyłączyć czat?
No, escape, opcje, multiplayer settings i tutaj masz czat u góry po lewej show. Możesz wyłączyć.
Czat niewidoczny. No i dobrze, teraz mi nie będzie pokazywało tych szmatów. Ej, co tam gotujesz mi jedzonko jakieś? Ej, czemu nie mogę otworzyć pieca?
No, tylko że... Bo jest zaprywaciony.
Dobra, już. No weź, downa masz.
No ja nie... Ale ja nie włączałem tego. Weź tu ci rzuciłem jedzenie. To jest przez plugin, Boże.
Udostępnij mi ten piec. Ale nie ma komendy na udostępnianie, jest.
Nie ma. Nie wiem, pewnie jest jakaś, tylko nie znam. Boże, tyle tych komend tutaj jest pewnie teraz.
Bo jakbyś nie mógł postawić czystego serwera, nie kurwa.
Boże, ściągnąłem paczkę, bo się komuś nie chciało na najnowszy.
Downie, ja mam pół serca życia, ty mnie napierdalasz. A ja ty grasz na jakimś resource parku czy bez?
Nie trzeba. Bez. Chciałem, na shaderach bym grał, ale chciałeś na 1.8.
Na 1.7.2 chciałem.
No na 1.7.2, ja mam na 1.7.8. 1.7, Boże.
Nie wiem, bez lipy. Ja na 1.7.2 mam, na 1.8 mam kurde niecałe 40 FPS-ów, a tu mam spokojnie 90 do 200, nie? Tak oskaczę. A nie wiem, co jest z tą 1.8, ale po prostu tak jest.
Wiesz co, ja też zauważyłem, że mi tutaj te 1000 FPS-ów się wbija, a tam tylko około 400 max.
No.
I te 400 FPS-ów to niestarczająco jest.
Weź, zamknij. Nie denerwuj mnie, bo zaraz ci przypierdolę z mojego i3.
A moje i5 wybroni się.
Z mojej...
Dwoma dodatkowymi rdzeniami.
Weź, bo ci przyjebie z moich 4 giga RAM.
Moje 8 ci odda.
Co, bitwa na podzespoły? Ja w swoim PC-cie mam 1 giga RAMu. I nie pamiętam jaki procesor, bo nie włączałem go z pół roku.
Nice.
Jeszcze raz mi uderzysz, to cię kurwa zabiję.
Chodź, nie gadaj.
Gdzie my idziemy?
Szukamy cave'a, szukamy jakiejś jaskini.
Jej, jej. Znowu będę fej mieć. U, ale znalazłem. Ale tam chyba nic nie ma, tylko dziura w dół.
Rzeka ta mapa jest zbagowana. Wszędzie są ściny mapy.
O, widzę zombie. Może mają ziemniaka. Zatłukę je. Chuja tam. Drugi.
Ty się gdzieś zgubiłeś, nie? Bo ja daleko już odbiegłem.
No, trochę.
Mapa mi się nie ładowała.
Krowa. O nie, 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 łucznik.
Szkielet. Zrobiłeś już mi to outro?
Gdzie ty jesteś? A ty mi mówiłeś, że podeślesz mi grafikę, a nie podesłałeś.
A, no to zaraz podeślę po meczu, po odcinku.
O nie, nie, nie. O nie! O skurwielu, chwilę, weź, gdzie ty jesteś w ogóle.
Biegnę już dzisiaj, Boże. Dziecko zostałeś na chwilę.
Dlaczego ja cały czas się gubię?
Wiesz, że jak szkielet zabije creepera, to z creepera wypada płyta? Coś wybuchło, coś wybuchło, to pewnie gdzieś ty jesteś.
Jaka płyta taka muzyczna?
No.
Lol. O tym nie wiedziałem.
Takie tam ciekawostki.
Ale one rzadko się napierdzielają między sobą, czasami.
Bo to trzeba się bo musisz wziąć na siebie agro szkieleta wziąć i stanąć między szkieletem a creeperem i wtedy go zabije.
Co wziąć na siebie?
Agro. Czyli szkielet musi się na tobie skupić, strzelać do ciebie.
U, Enderman. To takie jakieś pojęcie minecraftowe.
Znaczy, no chyba, nie wiem. Wiem, że tak się mówi po prostu.
Where are you?
Shit.
Ja nie wiem, ja biegłem przed chwilą, usłyszałem wybuch i tak krążę.
Weź tepnij mnie do siebie, młody. Znowu będę fej mieć.
Czekaj, to muszę czat z powrotem włączyć muszę.
Ten teges. Making pancakes, bacon, bacon pancakes. Making pancakes, bacon, bacon pancakes. Na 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 na. Ale mnie... Czy to chuj siorbiesz?
No i ty ciągasz nosem.
Ja ciągam nosem?
No.
O tak?
Nie. Trzcina.
No chuj ci ta trzcina.
Wsadzę w dupę dzieciom.
<laughs> Stare, ale jare jak złe.
Świnia. Patrz, świnia. Chłopak, twoją rodzinę znalazłem, chodź.
Ej, ej, świnia! One jakieś nie ma, niewielkie te świniaki.
Chodź tu. O, tam już jesteś. Swój do swego ciągnie.
<laughs>
Ale góra epicka.
Ty już ją widzisz?
No, bo ja mam troszeczkę bardziej ustawienia graficzne wyjechane w kosmos.
Ja jej nie widziałem, jak ty mówisz, że ją widziałem. Ale zwierzątów! Trzeba trochę wziąć wełny na łóżka i zbrojkę ze skóry zrobić.
Śmieci wokół.
Te świnie chyba są jeszcze dziećmi. Czy one takie są?
No, takie są.
Kurde, jakieś niewielkie.
Bij owce.
Może temu, że jestem na Quake Pro. Się przed...
Trzy. O, szkielet z kaskiem. Zabij trzy owce, żeby mieć trzy wełny i potem łóżko ustawić i mieć spawn.
No. Trzeba zbudować jakąś kwaterę główną, nie?
Ja bym się w tej górze jakoś, albo na górze. I tak mieć...
Pentagon te sprawy.
No, no.
O, ja napierdalam mieczem drewnianym. Making pancakes, bacon, bacon pancakes. I don't wanna lose making pancakes. Bacon pancakes, bacon, bacon pancakes. I don't wanna do pancakes. Jakie gry byśmy mogli jeszcze nagrać, bo ja nie mam pojęcia. Ja tak kurwa siedzę i myślę, co nagrać do chuja, bo mój komputer
GTA San Andreas Multi?
na jakimś serwerze.
No. Nie, na single player.
<laughs> Jakiś ty zabawny.
No.
Żartów się zachciało, kurwa jego mać. Na chuj.
Chciałbyś otworzyć, co?
<coughs>
Ej, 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 ej!
O! Prawie spadłem.
Bo idiota jesteś.
W chuj my tu wleźliśmy.
Nie wiem, po co ty za mną lazłeś, ja sobie się mapę eksploruję, szukam miejsca na dom.
Nie wkurwi. Sam jesteś explorer. Pedale! Downie.
Jeszcze raz coś na mnie powiedz, to spadniesz.
<laughs> Nic nie powiedziałem, ja miałem tam 20 żelaza. Teraz kurde mnie tepnij. Ale zjeb. <laughs>
Gdzie ty jesteś? O, idź, idź.
Na dole.
<laughs> Ale to tak fajnie wyglądało, się nagrało, tak jak spadasz i coraz ciszej cię słychać ten krzyk.
<laughs> No, tak? Serio? Nie, no jak to tak nie było?
No tak, nie wiem, jakoś zacząłem się chyba się śmiać i Skype'a przyciszyło, jak ja to mówiłem.
A. <laughs> Przeziębiłem się.
I taki aha.
Gardło mnie boli i mnie kaszlem. Wszystko przez ciebie. Ja nie
Jak nazwiemy tą serię?
wiem.
Weteran kontra noob.
<laughs> Już mówię, Minecraft z żółwiem.
Chcesz spaść jeszcze raz?
Nie, żartowałem, młody. 13 żelaza miałem, a ty tak po prostu mnie bezkarnie zrzuciłeś.
No jej, bo to żelazo znikło, tak?
No, ale to mówisz, że to ma być seria, tak?
No tak z parę odcinków pewnie wyjdzie z tego.
No dobra. Ale to jest seria na mój kanał czy na twój?
No oba.
No dobra, ale... No dobra, no. Nic nie będę mówił, bo zaraz mnie zabijesz.
No.
He, zabrałem twój exp.
Który masz level?
Pierwszy.
No ja czwarty.
Mnie przed chwilą zjebałeś z góry.
No o to chodzi.
Zaraz znowu będzie myślał, Kamil jest najlepszy. A mi się nie pojawia mapa. A już mi się pojawia. Making pancakes, bacon, bacon, pancakes, making pancakes.
Spróbuję cię zgubić.
Dlaczego?
O! Fuck.
Czarodziej, uciekaj. O nie.
Shit, akurat miecz mi się skończył. No suka. Zabij ją najpierw.
Ja zabiłem skillofa.
Powiedz za mną.
I umrzesz. A pół ci serduszka zostanie.
Ty umrzesz.
O.
Hu, ale okienko.
Odejdź!
Sam se odejdź, on nie wybuchnie.
No chyba wybuchnie przez to okienko i powiększy.
Ale ja muszę być bliżej, żeby on wybuchł. O, tak. Chuja on powiększył.
Fuck.
Czemu te creepery czasem nic nie niszczą?
Dobra, odejdź ode mnie, pół serduszka mam. Odejdź, frajerze.
Dobra, <laughs> nic ci nie zrobię przecież. Czekaj, ja może jednak?
Kurwa. No nie.
Ej, no wracaj tu, młody.
Jak mi się zregeneruje HP.
<laughs> Nie bój się, nic ci nie zrobię. Making pancakes, making...
Mam powody, by ci nie ufać.
A cię zdisowałem. Making pancakes, bacon, bacon, pancakes. Oh, wow. Sam węgiel, pierdolić węgiel, węgiel, węgiel. Oh.